Odwróć się. Odwróć się. Jak kamerę odwrócić?
<laughs>
<laughs> Jak dupnął w twarz.
Nie.
God damn it! God! God damn it!
Jaki ty jesteś głupi.
Jak on to robił? Ty mi to wytłumacz. Jak się, wytłumacz mi tylko, jak się, jak tak wyskakujesz z tej deski?
Pięknie. Wszystkie przyciski naraz naciskam.
No powiedz mi!
No wszystkie przyciski!
Ty wiesz, że inaczej. <laughs> Ty masz jakiś sposób na to, ty kłamco.
Ty masz sposób!
Go!
Skaczę, wyskakuję i teraz wszystkie przyciski.
Go! Oh! Yeah! <laughs> Wow!
Mam dość. Mistrz.
No, pokaż jak to się pieprzy. Wiedziałem, że na to wiedziesz, nie? Wiedziałem.
Kurde! Co ja to...
<laughs> Złamałeś tylko kostki, stary. Wow, my f... <laughs> Czemu nic nie złamał, naprawdę.
No przecież to jest o, oczywiste, że z takiej wysokości nic by ci się nie stało. Nie wiem, czy ty oszukiwałeś na fizyce, czy po prostu masz mózg. Y
Co?
y nie masz mózgu. <laughs> Dobra, sokowirówka, tęczówka.
Dawaj. O, to będzie mocne. Jak to robisz?
Dawaj, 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 płetwonurek!
Co?
Dobrze, dobrze, trzydzieści dziewięć tysiaków, proszę bardzo.
Dorąbał. A ty wiesz, co ty robisz? Ja nie wiem, co ja robię. Tak klikam cokolwiek, to mi nie...
Ja też nic nie wiem.
Kłamiesz, gówno. Powiedziałeś sokowirówka i ci zrobiłeś sokowirówka, także wiesz, o czym mówisz, gnoju.
No bo wiem, że po prostu trzeba na lewej gałce pograć. Jakbyś był gejem, to byś wiedział, że trzeba na lewej gałce.
<laughs> Właśnie tak chciałem to <laughs> powiedzieć, ale o co chodzi z gałą?
<laughs> No skacz! <laughs> Gdzie to ja mam?
No powiedz mi, jak ty wyskakujesz z tej deski?
No wszystko! Co on zrobił? Co to ja mam tu? Co tutaj?
<laughs>
Ła, kurde, w palce se... A! A! Jezu! Gałką se w palca jebłem. Au. Ale nic mi nie jest. Możemy wracać do gry.
Hmm.
Dajcie, jeśli uważacie, że mnie to bolało, dajcie like.
Nie, nie uważam, nie dam lajka.
No to właśnie, to dajcie...
Wow! <laughs> Czemu on to zrobił?
<laughs> Co to było w ogóle?
Nie. O, jebłem. O, no jak wyskakujesz z deski?
Karate! No mówię, poproś widzów. <laughs>
To wcale nie śmieszne. Powiedz mi, jak wyskoczysz z deski?
No mówię, kuźwa, wszystko naciskam.
Kłamiesz.
Te takie wszystkie pierwsze te przyciski i gałki naciśnij dwie.
Ja... Jakie pierwsze?
A naciśnij dwie gałki naraz.
Nie, nie będę gał klikał tak jak ty to robisz na co dzień.
<laughs> Gałki.
O, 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 o.
No i teraz.
Wow!
No i proszę.
Aaaa!
Prawie. Teraz się postaram.
Ta?
Oczywiście trzeba gały naciskać, to jest jakaś gra dla pedału, nie?
Co? Co jest?
Wow! A ja patrzę!
Co?
I tak mało punktów?
Jak zawalił mordą, to się prawie zesrał!
No nie wiesz, że jeszcze dowali tyle punktów!
Co on?
Co ty robisz?
Co?
<laughs>
Wpadł w szał!
Dorąbałeś dwadzieścia pięć tysięcy punktów na ziemi, stary.
On, on wpadł w szał!
<laughs> Co to było?
Dawaj.
No, czekaj.
Dawaj na ten statek tam.
Aaaa! Oh God! Fucking gamer!
<laughs> Nie, nie, nie!
Aaaa!
Jest!
Co? sto punktów?
Uuuu!
Nie!
Nie wierzę!
Nie!
Tyle punktów!
Nie! Nie! sto punktów tylko!
Proszę, proszę, tutaj jak widać najlepsze... Pa! To!
<laughs>
No i dobra.
Co ty za trik zrobiłeś? Multi! O fuck, czas! O fuck, czas! A! A!
<laughs>
A! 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 A, gówno.
No bardzo.
pięćdziesiąt trzy tysiące.
I co, myślisz, że mnie pobiłeś?
Yeah. Yeah.
No i dobra, patrz na to teraz.
No, dawaj, zrób więcej.
Skończyło się babci pierdzielenie.
Ej, nie obrażaj mojej babci, moja babcia jest zajebista.
Nie, nie obrażam babci.
Moja babcia jest mega.
Szacuneczek. <laughs>
Nie, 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 no weź stary, przestań.
No tak więc, tak więc tutaj możemy zakończyć temat.
Skończ już. No zaraz, zaraz naprawię. A, a.
<laughs> Co to było?
<laughs> Nie umiem. O! A!
<laughs> Przy, przytul, przytul mnie. <laughs> Dupą!
Dubskiem!
Kuźwa. Nie, zero szacunku.
Razem, trzy, cztery. Ry. Te...
<laughs> Ło!
Czekaj!
O, o, o!
Jo!
Wyskok!
Wow!
Ląduj na mnie!
Ah! Jeszcze raz, chodź, ale równo, no. Sonic!
A!
Ah!
Skacz do mnie!
O!
Do mnie!
A, multi, multi, idę.
No co?
Multi!
<laughs> Co jest?
On płynie! On płynie!
Ziomeczku, ziomeczku!
On płynął, stary. O! Stary, zrobiłem trik, mam trzydzieści punktów. O fuck, o fuck. O nie.
Trzymam cię!
Trzymaj, trzymaj!
Trzymam!
O! Bracie! A! Ja mówiłem, że to jest gra dla pedałów, nie? Normalnie symulator. Weź tak się jeszcze wywal, no. Teraz ty tak się wywal.
<laughs>
<laughs> Nie pykło. A! A! Jaki to będzie gówniany odcinek. No, złap mnie za rękę. Ziomeczki, to wszystko w tym odcinku. Dzięki, że oglądaliście. Jeśli też uważacie, że multi jest nadal z gimnazjum, dajcie łapkę w górę. Trzymajcie się.
Co, co, co?
Na razie!